Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Królowa Dziczy. Tak, tak, tak. Dzisiaj będziemy hodować krowokwiata. Ale zanim cokolwiek coś, to ja muszę powiedzieć coś bardzo ważnego. Bo są tu zmiany na tej parceli i nie, nie będą to jakieś takie wielkie i wspaniałe zmiany warte kilkuminutowego oprowadzania, ale moi drodzy, zniknął obrzydliwy kibel. I mamy teraz zamiast obrzydliwego kibla taki fajny krzaczurek. Naprawdę <laughs> jestem uradowana, że już nie ma tego kibla, bo on szpecił tak tą parcelę, ja nie wiem, tak bez sensu kompletnie um, po prostu stał pod tym drzewem. Bo tutaj umywalkę i tam wannę, nie będę szukać jej kamerą, e, to jeszcze da się jakoś przeżyć, prawda? No ale ten kibelek, no nie, nie, nie. Architektoniczny absurd po prostu. I tak, ten krzaczurek to w ogóle znalazłam dzięki uprzejmości przemiłego, bardzo sympatycznego gracza, który figuruje na YouTubie pod nickiem, żebym tutaj nie spartaczyła wymowy, Frostbite. Frostbite, tak się to chyba czyta, przepraszam Cię bardzo, jeśli źle przeczytałam, ale tak mi się wydaje, że to się czyta Frostbite i zostawię Wam w opisie link do tego kanału. I serdecznie na ten kanał zapraszam, ponieważ tam są naprawdę przefajne rzeczy. I um, chłopak ten nagrywa i simowe e, po prostu rozgrywki. Mam prze, przegenialną, przegenialne wyzwanie śladami ludzkości. Myślę, że się Wam bardzo spodoba, ale także ma inne filmiki z innych gier, na przykład e, moją ulubioną, którą ja kocham oglądać, to jest e, Life is Strange. I tę grę się ogląda po prostu jak e, genialny serial, także no nie czekać, nie obijać się, tylko wpadać na jego kanał, bo naprawdę warto. I myślę, że jak oglądniecie chociaż jeden jego filmik, to bardzo go polubicie i na pewno zostaniecie na dłużej. Także zaufajcie mi i wbijajcie na jego kanał. Także, yy, no cóż, to jest taka moja forma podziękowań za tego krzaczurka, bo naprawdę bardzo się cieszę z tego krzaka. Oczywiście Simy będą go spłukiwać, tego krzaka, bo Simy nie są na tyle inteligentne, żeby odróżnić krzak od zwykłej toalety, ale wybaczymy Simom, prawda? No, wybaczymy Simom, udamy, że nic tam nie ma, żadnego spłukiwania, po prostu sikają w krzaczek. No. <laughs> I od razu lepiej jeszcze ten kosz na śmieci. Kosz na śmieci. Przydałoby się mm, taki dół, jak w rozgrywce Bezludna Wyspa z The Sims dwa. Tam było to takie fajne, ale moi drodzy, jeśli wy znacie jakiś fajny taki dżunglowy kosz na śmieci, to podeślijcie. To będzie pewnie bardzo trudno znaleźć, ale, ale gdyby ktoś tak znał linka do, do jakiegoś fajnego takiego ym, dżunglowego kosza na śmieci, to podeślijcie, będę wdzięczna, naprawdę będę wdzięczna, bo ten kosz jeszcze mi tutaj przeszkadza. No. Okej. Jest szósta pięćdziesiąt, za dziesięć siódma. Okej, kto wstał? Moi drodzy, będę musiała was strasznie przeprosić, ale po prostu przerwało mi, zadzwoniła moja siostra e, i musiałam z nią porozmawiać. I nie zauważyłam z tego wszystkiego, że e, przerwało mi nagrywanie głosu. Ja nagrywałam cwaniacko, nagrywałam po prostu um, co się dzieje na ekranie, a nie nagrywało mi głosu. I skapłam się dopiero teraz, że nie nagrało mi głosu. I wiecie co, ja już nic, absolutnie nic z tym nie zrobię. A kurczę, tu się dzieje historyczna chwila. Ona mi y, zasadza y, krowokwiata. Ale wstyd, no. Jak ja mogłam nie zauważyć? Moi drodzy, przepraszam. Przepraszam, nie idzie mi coś to nagrywanie. Jak ktoś mi nie przerywa, bo dzwoni, to, to po prostu, nie wiem, nie nagrywa mi głosu i o reny, jaki pechowy dzień do nagrywania, to się w głowie nie mieści. Mm. Szczerze mówiąc, to jest trzecie podejście i trzecie podejście nagrywania od środka. I no, dobre, dobre ro-, pół rozgrywki mi ucięło, jeśli chodzi o głos. No i nie wiem, co mam teraz zrobić, no ale cóż, ym, wybrałam tutaj takie miejsce, o, widzicie, daleko od ym, wzroku królowej Tamar. I tutaj ona będzie Naja tego krowokwiata hodowała, zgodnie z poleceniem szamanki. No. I cóż, no, przez całą rozgrywkę, no to tutaj kazywałam dziewczynom łowić sobie ryby. Naja trochę skałek jeszcze po-, pozbierała dla pozorów, żeby te pozory zachować. Tak, no bo przecież pomimo, że wyłowiła tego krowokwiata, to Tamar o niczym nie wie i Naja nadal musi um, pełnić obowiązki zbieraczki. Więc tutaj zebrała żabkę, dwa ozinoldy, nie wiem jak to przeczytać, no i trzy skałki, także, nie skałki, Boże, kapsuły, kapsułki, także będzie miała co dać królowej, nie jest źle. A teraz, no, krowokwiacik. Krowokwiacik, hodujemy krowokwiacika. I cóż, tam chyba Aloki oporządza też ogród i to mniej więcej nagrywałam wcześniej, a co mi się y, nagrało, ale bez głosu. Jaki pech, nie, nie wiem. Ja to mam po prostu talent, żeby coś mi nie wyszło.
To jest chyba prawo Murphy'ego, nie wiem, czy kojarzycie coś takiego, ale jest prawo Murphy'ego, czyli takie prawo, które mówi, że jak coś ma pójść źle, to na pewno pójdzie źle i koniec. No to taka zbędna, niepotrzebna nikomu dygresja, ale no, no, chyba jestem, um, nie wiem, skazana jakoś przez to prawo. <laughs> Nie wiem, co mówię, bredzę, moi drodzy, bredzę. Yy, tak. Więc... What, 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 what? A czemu tutaj? A czemu tutaj? Jak to wygląda? Dobra, może być. Krowokwiacik, podlej. Podlej świętą roślinę. I tak, zanim zapomnę, nasz krowokwiat musi mieć imię, moi drodzy. I tutaj o, zwracam się z prośbą do Was. Może Wy wymyślicie mu imię. Oczywiście najfajniejsze imiona. Muszę zapauzować, bo coś się dziwnego stanie. O, królowa już tu idzie. Ym, dobra, bo się zawiesiłam troszkę z mówieniem. Yy, najfajniejsze imiona to są takie śmieszne, jak Mućka, czy Łaciata, czy coś takiego. Ale yy, to jest święta roślina dla plemienia, więc yy, yy, wymyślajcie takie ciekawe, takie troszeczkę związane yy, ze świętością imiona, jak na przykład Wielki Balu, czy coś takiego, o, o no nie, coś w tym stylu. Taka, jeśli macie ochotę, to właśnie w komentarzach mi zostawiajcie propozycje imienia dla naszej krówki, no po prostu, żeby ta rozgrywka w jakiejś części była też zależna od Was, bo przecież to dzięki Waszym radom wyłowiłam w ogóle krowokwiacika, dzięki Waszemu zaangażowaniu, więc powinien nosić imię zaproponowane przez któregoś z Was. I będę bardzo zadowolona, jak podeślecie mi propozycję imienia. Okej, tutaj krowokwiacik mm, jest zasadzony. Tutaj przeczytam opis. To galaktyczne dziwo jest świetnym źródłem pożywienia. Można je też przytulać i zaprzyjaźnić się z nim na całe życie. Niech sąsiedzi ci zazdroszczą. Tylko pamiętaj o karmieniu tej istoty. A no to, to, to. Trzeba pamiętać, żeby ją nakarmić. I ty, Naja, tutaj szybko zajmij czymś królową. Um, tylko tak, żeby ona tam nie podeszła do ciebie, to ty podejdź tu do niej. Yy, nie, królowa, stój, stój. Ty nie możesz widzieć tego kwiatu. Ale okej, czy ty tam odchwaszczasz? Chyba tak. Bo tutaj widzę takie brzydkie... Gdzie wy idziecie? Gdzie wy idziecie? Nie, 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 nie. Nie. No gdzie one idą? Co tu? Mm, przestrasz. Yy, nie, królowa. Yy, czy ona doszła? Nie doszła jeszcze. <laughs> Naja będzie musiała ją okłamać w takim razie. Zatrzymaj się, nie wolno ci tam iść.
Sarpava, Lempton Yanaga.
<laughs> Jej to było jak normalnie wyreżyserowane. Ona się wściekła. Co ty mi tu zasadziłaś? Co to jest? Albo o to się wkurzyła, nie wiem, ale chyba bardziej... Mm, nie wiem o co, ale się o coś wkurzyła. Co ty mi tam posadziłaś? Co to ma być? Co to za jakieś nieuzgodnione rzeczy się tu dzieją? Y, dobra. Mm, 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 mm. Ty tutaj musisz pokłamać jej troszkę. Y, ale dobra, jak minął dzień, pod to podepniemy. No, że Naja się jej tłumaczy. Widzicie? Ta królowa to nie jest taka głupia, jak ja myślałam. Ona tu wie wszystko, co się dzieje, kurczę. No, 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 okłam ją.
Mmm.
Królowo, to nie jest krowokwiat.
Gaba.
Ja tam sobie posadziłam coś innego.
Levitebe.
No, coś niewinnego.
Bafala Yadim.
<laughs> Nie wiem jeszcze, co tam posadziłam.
Chilurba Kithini. Zimze.
Serefi Pardusi.
No, mydli jej tutaj oczy.
Guas Ferenzi.
Mydli, mydli, mydli.
Golden Sisera. Smishin.
Może przekaż jej kilka skałek. O, to się ucieszy.
Wixona Sarspa. Hesip Babarim.
Tak, pokaż jej, co zebrałaś.
Neverby.
Tak.
Hipidel Fish. Peru Jasapa.
Oh, uh-huh.
Rinia Hisblue.
A y, rozmnażanie to też może być zajęcie królowej.
Levitebe. Bafala Yadim.
Rozmnażanie żab oczywiście.
Baribi Dumps. Virtual Corsa.
Rozmnażaj żabę z... A, hipnożaba. Oj, dałam chyba tą żabę z tej y, polany. Tak mi się coś wydaje. A, już dobra. Y, a z tą hipnożabą spróbuj.
Ah, Kanfuya.
Bumba Malim.
Wyhodowała nową żabę, ale to znaczy jaką? Gdzie jest ta żaba?
Ah, Crazy.
Gdzie jest ta żaba? To jest nowa żaba?
Florida Pizza.
Teraz nie wiem, grzebiuszka?
Yarma Larzu.
Nie wiem.
Slavic.
Nie wiem, jak się ta jej nazywa. Może byśmy coś posprzedawali, bo chyba niedługo rachunki przyjdą i będzie klapa.
Noric.
I będzie klapa. Jeszcze nie ma rachunków. Ale coś by tu wypadało posprzedawać tym cywilizowanym.
Sabujo. Quest.
Dobra, dosyć, dosyć. Um, chodź tutaj. Poleń się i może pootwieraj skałki. Otwórz to, otwórz to, otwórz to, otwórz to, otwórz to, otwórz to i jeszcze raz. Ot- Aha, już nie możesz otworzyć, dobra. Dobra, dobra. Dziewczyny tam jeszcze łowią. Jeden bani siada pęcherz. E, tutaj już, skoro tu jestem, tak, tak, e, to tutaj wyrzucę to zepsute jedzenie. I teraz tak sobie myślę, popełniłam błąd, bo powinnam była w nocy to zasadzić, tego krowokwiata, nie? No, no, tak powinnam była zrobić, niestety. Nie pomyślałam. Kop, udobruchaj tutaj Tamar, bo ona coś zaczyna podejrzewać. I jest kiepściutko. Anioł morski.
Anioł morski to y, chyba jest potrzebny do wyhodowania tego kwiatu śmierci, nie? Tak jakoś znowu ten ozjodion, czy co tam to... A, coś nowego. Y, flamingonium, a wygląda jak kawałek jakiegoś surowego mięcha. Weź nowy kryształ. No, ale najpierw musiałabyś go znaleźć, Naja, żeby go sobie wziąć, tak? Zatem tobie nie wolno nic brać. Ty tutaj musisz być grzeczną dziewczynką. Mm. No, też już jesteś głodna. Wszyscy tu już jesteście... Nie, no, a Loki. Ale Loki ma takie przyjemne zajęcie, to i tak głód nie spada znowu. Czy ty tutaj przelewasz mi to wszystko? Kiedy będą pierwsze plony? Przydałyby się już. No i coś posprzedawać? Yy, cebula. Sprzedajmy. Mapa skarbu. Yy. A ty otworzyłaś w ogóle te skrzyneczki? Patrzcie, ona mi nic tutaj nie otworzyła. No tak, takie znalezione jakieś kwiaty, to wszystko sprzedajemy cywilizowanym. Kryształy nie. No jedno tylko otworzyła. Widzicie jakąś laleczkę. To też sprzedajemy cywilizowanym. Laleczki nam nie są potrzebne. A co to jest? Eliksir emocji. O, rozpaliłaś ogień, dobra. Chociaż tyle się przysłużyłaś. Jak dziewczyny wrócą z ciężkiej pracy, to... Mm, dobra, idź tutaj. To będą miały już rozpalony ogień. Yy, tak. I tak. A ty masz... Tak i tak. Ach, nazmiennie dałam dziewczynom korzystanie z toalety, bo obie mają te same potrzeby. A ty, Naja, widzę tutaj samowolka. Ty nie możesz kiełbasek jeść, tylko mm, tak, przekazujesz królowej wszystko. Y, tak. Tutaj wy, dziewczyny, też przekazujecie królowej. Y, tak. To przekazywanie jest po prostu strasznie żmudne. Tak, tak. Jabłko niestety też musicie oddać. Wszystko do królowej. Ty też. O, ty też tam, Ganika, złowiłaś aniołka morskiego, widzę. No to dobrze, fajnie. Cieszę się. Yy.
Okej. Okej. Okej, dobra. I teraz tak, no... Naja, tobie nie wolno piec kiełbasek. Dziecko moje, poczekaj, aż ci królowa da coś do jedzenia. Ty się nie martw, królowa coś podejrzewa, nie lubi cię, ale... No nie da ci zginąć z głodu, no. Dobra. I teraz tak, y, zostaw kiełbachy, dorzuć kłodę, chociaż pewnie się poparzysz, znając życie, i piecz y, pieczoną rybę. Widzicie, nie poparzyła się. No, a ja to jest Naja. Ym, czy wy tutaj... Aha, dobra, to ty, yy, Ganika, na razie zostawiasz tam higienę i też sobie zjesz rybeczkę. A Loki u ciebie w porządku, Chloe w porządku. Okej, to tylko dziewczyny sobie zjedzą. W końcu dziewczyny się najbardziej nacharowały, no hello. Trzeba to uczciwie zauważyć. A Bani? Co Bani robi? Bani z krzaczka będzie korzystała, tak? Dobra. Jestem dumna. A czy ty miałaś wpadkę z pęcherzem? Aha, nie. Już myślałam. Bo miałam powiedzieć, że jestem dumna, że nie popuściła. Tu widzę kibelek na czerwono. W tych kwadracikach to sobie myślę. Chyba popuściła. No ale na szczęście nie. Wy się nie lubicie. Ty mogłabyś być złośliwa troszeczkę. Kpić ze stroju, to nic, że macie taki sam. Yy, coś jeszcze złośliwego. Yy, rozsiewaj paskudne plotki.
Shema.
Drwi.
Skiba.
No, nie lubicie się.
Tripta.
Yy, czy ty też będziesz sobie coś piekła? Tutaj widzę.
Jabim!
Nie, hot dogi wegańskie.
Oh.
Ty nie wiesz, moja droga, co to są hot dogi wegańskie.
Sorinaro.
Rybkę sobie zjesz. Rybkę, ryba co dzień. <laughs> No wiem, może się to przejeść, ale trudno.
Wardi Juno. Shoot.
A co tu? Co tu, co tu? Naruszenie prywatności, ojeju, no jesteś Indianką. Nie udawaj.
Uh.
Dobra, spróbuj uspokoić, bo tutaj Naja została zaatakowana.
Naga Usanet Believe.
Żartuj z siebie, coś tam.
Pardu.
No, nie ma to jak najlepsza przyjaciółka, zaraz uspokoiła.
Wake up.
Denerwująca rozmowa, patrzcie, jaka wściekła. Jaka wściekła. Ja muszę zerknąć do krowokwiatu, bo ja nie wiem, jak to szybko rośnie. Na razie jeszcze nic. Zobaczymy, no. A Loki, myślę, że twoje towarzystwo by się tu przydało. Dorzuć kłodę i opowiedz historię grupie. E, straszna opowieść o płaczce. E, tak, opowiedz jej, jej i jej. Królowa to niech se tam robi co chce. Ja dalej chcę, żeby królowa te skrzynki otworzyła, ona coś się upiera. Otwórz to.
Sigluna Piu.
O, otwórz to. Mamy laleczkę.
Laga Bruges.
No, kolejna Jenny, to sprzedajemy cywilizowanym, sprzedajemy cywilizowanym.
Malobide.
Yy, co to jest?
Marini Horrid.
Skamieniały potwór morski. W sumie też to możemy sprzedać.
Oh, wow, Russia.
Yy.
Girl Panda?
Otwórz to.
Goba.
Ty się chcesz do ogniska dosiąść.
Rabaza.
Yy, dobra, sprzedajesz.
Umbra Abaziri.
I co jeszcze możesz? Yy, jeszcze raz otwierasz.
Bigateb. Lomina Escape.
Sprzedajesz.
Wesibu Ukine.
No, musisz sprzedać te laleczki. Bo jak nas zaatakują rachunkami, to oreny.
Wabarani Zipse. Grinoy
Oczywiście uważamy to jako y, za możliwość korzystania z ziemi, która należy do państwa, prawda?
Guma.
I że państwo pozwala tutaj naszym Indiankom
Morbi Moo. Zerba.
yy, no, żyć sobie spokojnie, no to muszą płacić.
Eo Atanabi.
No, takie to państwo.
Sage Mara.
<laughs> Niedobre.
Grinoy Foibi. Face Patrol.
A ty słuchasz tej opowieści, czy nie? Słuchasz, to usiądziesz sobie.
Wool.
Usiądź.
Grenea.
No, ale wyszło nie, że ten pół mi tego filmiku ucięło.
Washo Sue.
Teraz nie wiem, ile to faktycznie będzie miało długość, ile będzie trwało.
Kana.
Mm.
Shavini.
Dobra, to trzeba będzie tam przenieść. Ale to może Aloki posprząta, chociaż
Yanawa.
nasz niewolnik, chyba oddam go krowokwiatowi później, bo mnie wkurza.
Dao.
On jest taki niepotrzebny strasznie. <laughs> Królowa sprząta, widzicie to? Hmm? Widzicie to? A tutaj nasz niewolnik nie zjadł tej ryby jeszcze z rana. Dziewczyny, czemu wam ognisko zgasło? Czemu wam zgasło? No ja idę się wykąp, chociaż tutaj Ganika jest chyba w większej potrzebie. O jakiej ty masz potrzeby, Aloki, widzisz? Nie miałaś, nie miałaś yy, długo głodu i co? I teraz masz przerąbane, tak ci spadły. Dziewczyny, zostawić telefon, zostawić telefon, zostawić telefon. A czemu ty jesteś jeszcze głodna? Czy ty nie zjadłaś nic? Ojeju, ja chyba zapomniałam o tobie. O, zapomniałam, widzicie? Nie masz rybki. A co żeś zrobiła z tamtą? Przecież królowa ci dała rybę. Bani, Bani, co ty robisz? Nie podoba mi się to. Królowa też jest głodna, widzę. No to zjesz sobie razem z królową. Aha, to... Nie, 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 nie. To źle se klikłam. E, piecz pieczoną rybkę. I królowa też się tu dosiądzie. Piecz pieczoną rybę. Tak, tak, dobrze klikłam. Yy, I Aloki też oczywiście musi zjeść, bo ona tu jest strasznie głodna. Ty nie masz pieczonej rybki, a też mi się wydawało, że ci dałam, a może i nie dałam, może i nie dałam. Ja to już tyle was tu jest, że nie ogarniam was totalnie. Yy, piecz, pieczona ryba. Yy, aha, źle klikłam, co? No, ale wstyd. Aloki, chodź tu, zanim cię królowa zobaczy. Nie, nie siedzisz w jej łóżku, nie ma mowy. Yy, dobra, wiem, że jesteś śpiąca, Naja, ale jeszcze się... Zrób sobie siku i dopiero, dopiero, co? Myślę, że rozsądnie będzie, jak najpierw się wysiusiasz. I możesz iść spać. I ja nie mam nic przeciwko temu. A tutaj dziewczyny będą sobie rozmawiały, chociaż Ganika chyba też mogłaby iść spać. Wykąpie się tylko i... Oczywiście Ganika idzie do innego namiotu, bo wy się nie lubicie za bardzo. A Loki, opowiesz jeszcze jakąś historię, bo ty yy, o lustrze. Tak, opowiedz. Yy, tu... Yy, tu. Tak? Dobrze, dobrze klikłam? Chyba dobrze. Yy, opowiedz, bo ty jesteś taka gadatliwa. Dobra, ty najpierw jesz rybę, rozumiem. Nie można mówić przy jedzeniu, bo brzuch rozboli. Hmm, tak jakaś... Takie jakieś przekonanie panuje. Królowa, ty zjadłaś, co ci nie pasuje? Złe składniki, ojeju, no to nie moja wina, że nie umiesz y, ryby przyrządzić, no. No to Aloki będzie musiała tu posprzątać, a ty idź do Nai spać. A Aloki posprząta, chociaż też jest strasznie, strasznie głodna. Jedz szybciej. No, no, no. Tak, tak. I wiesz co, posprzątaj, no, przepraszam, wiem. Jesteś śpiąca, ale musisz. Musisz posprzątać. To jest niby zadanie dla niewolnika, ale ja się tego niewolnika pozbędę. Dobra. I co? To by było na tyle. Zastanawiam się, jak to wyjdzie, bo mam taki trochę poucinany ten filmik i się aż boję, co to będzie przy montowaniu. Ale y, trzymajcie kciuki, y, żeby poszło dobrze i żeby ładnie i zgrabnie mi ten filmik wylądował na YouTubie dla Was. Także czekam na Wasze propozycje imienia dla krowokwiatu i jeszcze raz dziękuję mm, Frostbite za tego fajnego krzaka.
I e, mam nadzieję także, że odcinek Wam się podobał. I e, niedługo przejdziemy do następnego etapu i będzie ciekawie w drugim etapie. Niech tylko nam ten krowokwiacik wyrośnie i będzie super. No, także do następnego odcinka. Buziaczki, kocham Was, ściskam, całuję i w ogóle same serdeczności przesyłam w Waszą stronę. Do kolejnego odcinka. Buziaki.